Witajcie, my jesteśmy ToNaSzlak i udało nam się odbyć około 30-dniową podróż po Portugalii. Wyprawa autem z noclegami na europejskich kempingach, korzystając z dmuchanego namiotu. Po cudownej portugalskiej przygodzie rozpoczynamy krótszą, lecz także ciekawą przygodę pirenejską. Zapraszamy na relację z wakacyjnej podróży pod namiotem dmuchanym. Przyjechaliśmy do kilometr do boulangerii, cieplutkie bagietki, pain chocolat, wodę kupiliśmy, 7 euro zapłaciliśmy.
Do boulangerii. I śniadanko będzie super.
I zaraz jedziemy na śniadanko z tym widokiem cały czas po prostu. Dzisiaj słońce petarda, jemy śniadanie, jemy. Już otwieram. I tak wygląda u nas śniadanie. Przy takich widokach szum rzeki. Niesamowicie, ale już człowiek przyzwyczaja się do tego szumu, nie? Nie przeszkadza w nocy.
Znaczy, ja słucham w nocy, więc mi nie przeszkadza.
Aha. Każdy czegoś tam słucha. Także taki przyjemny poranek. Baliśmy się o te deszcze, burze. A tutaj piękne słońce od samego rana z takim widokiem. Witamy dzień. Jemy śniadanko. Byliśmy już w boulangerii, kupiliśmy bagietki. Robimy pastę jajeczną, czekamy na jajka. Jak zjemy, ruszamy gdzieś pochodzić. Pooglądać widoki tych pięknych Pirenejów. Jemy śniadanie, zastanawiamy się, co u naszej koleżanki jaszczurki.
Mam nadzieję, że uciekła, a nie zginęła śmiercią tragiczną.
Ale coś śmierdziało, jak wracaliśmy.
Ja bym się nie śmiał tak.
Kto wie, czy się gdzieś nie przypaliła.
No, mam nadzieję, że uciekła. Wierzę w to.
Bonjour, bonjour. Jesteśmy w miejscowości Dobre Wody, w miejscowości Bourbon, czyli Dobre Wody. I zmierzamy na szczyt, który ma wysokość ponad 1900 metrów nad poziomem morza. Pic de Gource. Chyba tak to się wypowiada, wymawia. Niestety nie umiem francuskiego i sprawia mi to problem. Dobre Wody, czyli jest to na pewno miejscowość, która związana jest z wodami, ze źródłami wód termalnych. No i właśnie tutaj widzimy chyba te wody termalne, kościółek i merostwo tego miasteczka.
No, jesteśmy na szlaku. Mamy żółty i czerwony szlak i spacerujemy. Żadnych bluz. No ale wczoraj byliśmy wyżej, trochę niżej. I tych bluz nie potrzebowaliśmy. Było cieplutko. Znowu tachać to. Chociaż ja wiem doskonale, że w górach trzeba być przygotowanym na każdą sytuację. Mamy picie, mamy coś do jedzenia. Też nie jesteśmy zmuszeni do wejścia na samą górę. No, bo my się tu bawimy, mamy dobrze spędzić czas, a nie pobijamy rekordy. Spacerujemy. Szlak mocno się zmienił. Jakby tu słabo oznakowane jest. Wysoko, ale idziemy. Ale drepcze cierpliwie do góry. Zadziwiają nas chłopcy, zwłaszcza Antoś, który zapierdziela, jakby miał jakiś motorek. To króliczek Energizera.
Nam jakby te baterie, jakbyśmy mieli gorszej jakości te baterie. Nie, Hala? Musimy mu zamienić. Ale generalnie szlak jest przyjemny. Mamy jakieś rozwidlenie. Jeremi krzyczy. Idziemy zobaczyć. Zobaczcie na to. Zobaczcie, idziemy ciekawą polaną w tej chwili. Z lewej i z prawej super widoki. Fajny domek z kamieni. Pięknie. Polana bardzo przyjemna. Widokowo super. Pogoda rewelacyjna. Przed siebie. Zobaczymy, co będzie dalej. Ale widoki są przednie. Zobaczcie. Wow. Super. Monstrualne Pireneje. Dobra, słuchajcie, jesteśmy na moim zegarku 2:27 wchodzenia. Weszliśmy w fajne miejsce. No chyba docelowo nie doszliśmy. I chyba no już nie mamy sił. No. Widokowo jest teraz pięknie. Na szlaku, no teraz spotkaliśmy paru ludzi.
Też siedzą, też odpoczywają.
Też siedzą i też odpoczywają, także no, my tak czy siak byśmy musieli zejść tą samą drogą, bo samochód mamy w miasteczku. Także decydujemy, tutaj sobie robimy teraz, troszkę pijemy wody, troszkę ciastko. W nogach swoje mamy, widoki są piękne.
Ludzi nie ma za bardzo.
No, ludzi nie ma, jest... Ten szlak sam w sobie był bardzo fajny, no. Ale tak jak Jeremi powiedział, no nie jest do końca przygotowany, bo ma buty sportowe do biegania bardziej niż do chodzenia po górach, także tutaj sobie chwilkę odpoczniemy.
No łyknij sobie jeszcze, Antoś. Weź sobie małego łyczka.
Chwilę odpoczniemy i będziemy schodzić. Podejrzewam tak z półtorej godziny czy z 2 godziny jakby nam zejdzie.
Ale jest bajka. Widokowo jest bajka. Zobacz. O, słuchajcie, największą przyczyną jest brak wody. A ciężkie warunki są, jest mega gorąco także. Bo jest przyjemny wiaterek. No ale 2 godziny trzeba zejść, także. Wrotki, jest godzina 13:40. 2 godziny pewnie będziemy schodzić. Dodatkowo brak wody. Jedzenie mamy, ale woda, woda. W tej pogodzie dzisiejszej potrzebna jest woda. Na dole plan jest taki, że idziemy do restauracji. Na zimkie napoje. I później do kempingu. Słuchajcie, 13:40 zaszliśmy schodzić. Jest godzina 15, czyli 2,5 godziny wchodziliśmy. Gdzieś półtorej godziny schodzimy, bo jeszcze mamy gdzieś 5 minut do miasteczka, ale już jesteśmy na tej płaskiej drodze. Już słychać dzwony z miasteczka, także zaraz będziemy pić jakieś zimne napoje, bo woda już w tej chwili nam się skończyła. Widoki tam były przecudowne, Pireneje. Super sprawa, my mega aktywni, my zawsze lubimy szwendać się i troszkę się pomęczyć. Także pozytywnie, bo przyjemnie się teraz będzie odpoczywało na kempingu. Super. O, idziemy się czegoś, albo szukamy sklepu, albo się po prostu czegoś zimnego napić. Zobaczcie, w tym miasteczku nawet o 15 jest parking taki w środku, sporo miejsca. Także tu można przyjechać i wypady w góry porobić. Słuchajcie, robimy szybką kolację, bo zrobiła się, no teraz się trochę przetkało, ale zrobiła się w pewnym momencie straszna zawierucha. Zrobiło się ciemno. Tutaj akurat słońce teraz wyszło, ale tu ciemno, zaczęło strasznie wiać, ale w prognozę pogody i w pogodzie wyszło, mamy 20:20, a o 21 ma być burza. Ale teraz tak patrzę, no nie wiem, czy ta burza nie przejdzie gdzieś bokiem. Także jemy szybko kolację, dosyć mocno wieje i mamy nadzieję, że zdążymy przed burzą. Serdecznie zapraszamy do oglądania materiałów na naszym kanale z podróży po Portugalii. Jeżeli spodobał Ci się nasz pomysł na wakacyjną przygodę, zasubskrybuj nasz kanał, zostaw ślad po sobie, czyli komentarz i łapkę i czekaj na nasze nowe relacje z podróży. To dobrze, że nagrywam. Witam Was, widzowie.